Kolejna część uprawy, już teraz agregat uprawowy, to w skrzyneczkę zbieramy kamienie. Ładnie wieje wiatr, świeci słońce, wszystko przysycha. Dużo jest takich resztek nawet obornika na wierzchu. Gdzieś jakieś jeszcze samosiejki pewnie trafią po tych bezorkowych uprawach. Ale wygląda to obiecująco. Nie jest gorzej jak w orce. A miejscami, gdzie jest trochę więcej obornika na wierzchu, to właśnie jest taki efekt takiej bardzo organicznej gleby, gdzie miejscami mamy taki piasek. I to myślę jest bardzo na plus. Agregat taki zwykły, standardowy, dwa wałki strunowe. Potem będziemy jeszcze tutaj siać zwykłym poznaniakiem starym i będziemy patrzeć potem, jak będzie. Czy chwasty tego wszystkiego nie zjedzą.